Siemano, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy z England und Montenegro, czyli Czarna Góra, czyli Black Mountain. Tak, gramy z Anglią. Poustawiałem już sobie składzik. Na bramce Grabarę, tutaj w obronie taką widzicie. Czemu Grabara? Nie wiem, po prostu tak pomyślałem, że może on sobie lepiej poradzi dzisiaj. No i tak to ogólnie wygląda. Jeżeli chodzi o Anglików, to James Trafford jest na bramce i Dan Burn na lewej obronie. <laughs> Fajnie, że Trafford jest na bramce, bo przeszedł ostatnio do City i grał już nawet pierwszy mecz w Premier League w City i zajebiście, zajebisty jest, będzie legendą Manchester City, City, <laughs> tak. Mam nadzieję, że Donnarumma wypier... niech wypierdala Donnarumma, nie lubię go. W sensie, lubię go, ale nie chciałbym, żeby on był. Chyba lecimy na ten meczyk, bo tu nie ma co zwlekać, nie ma co zwlekać. Aha, no, nie jest co zwlekać, bo jeszcze, aha, bo jeszcze oczywiście trzeba zakręcić kołem challenge'u, żeby wiedzieć, żeby wiedzieć, o co tu biega. I o co tu biega? O, biega o to, że nie daj się złapać na spalonym, please! A, asystuj obrońcą lub bramkarzem. Super, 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 dzięki, nie? Dzięki bardzo. Śmierdzielu jeden. A, no nie, no i dupa. No nie, no nie ma szans, nie ma opcji. Dobra, tam lecim. Normalnie robimy tak Grabara, taką piłę jak, jak do Salaha. Ała, ale kopnąłem w biurko przez przypadek. Boli teraz mnie palec. Ała. Today I don't feel like doing anything. Do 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 do. I just wanna lay in my bed. Rozładował mi się pad. Ej, ale tak ogólnie, to tak jak sobie myślę. Pada, pada tutaj na Wembley. Tak jak w sumie w prawdziwym życiu u mnie teraz leje. Czyli faktycznie, no widzicie, S P Football Live wygrywa, e, wygrywa, wykrywa jaką masz pogodę za oknem i normalnie ci robi ty. Normalnie ty masz tutaj leje, to tu też leje, no ale londyńska pogoda, tak no. Chyba normalne akurat w Londynie tak jest, że jest taka pogodzisz, pogodzisz? <laughs> Pogodzisz? Co? Ej, coś było takiego, pogodzisz? Nie wiem. Nie wiem, jakiś mem był. Nie wiem, ale co, no Anglię pokonaliśmy ostatnio, jeden do zera. Po golu Kamińskiego z główki. Teraz się postaramy znowu ich pokonać, w co, no, no nie powiem, że wątpię lekko, że faktycznie mi się uda drugi raz to zrobić, ale chociaż remis byłby fajny, żeby nie spaść na te drugie miejsce, bo możemy faktycznie wygrać tą grupę. Anglia chyba i tak ma zapewnione wy... Nie, bo coś było coś takiego, że jak żaden nie wejdzie, to wtedy dwie najlepsze wchodzą, czy coś takiego, nie wiem, nie wiem, że dwa mają zapewnione na pewno, tak? Bo to są gospodarze ogólnie Anglia. I coś tam jeszcze, te Szkocja, Irlandia i tego typu bęc. Więc Anglia jak nie będzie miała pierwszego, no to chyba będzie musiała się bić w barażach, niezależnie od tego, czy jest gospodarzem, czy nie. Chyba że nie będzie na tyle gospodarzy, żeby... <laughs> Ej, czekajcie, czekajcie to, że Anglia by na przykład by jest gospodarzem i by nie była <laughs> na, na Euro, to jest powalone. Powalone. Dobra, Kuba Moder, ciach. Ej, serio? Naprawdę? Na razie? Mm, na razie się świetnie, świetnie się gra. Fajnie jakby mógł, że moi zawodnicy biegli w stronę. Ua, główka, <laughs> ze łba, znaczy co? Ej, w sumie Kiwior to jest obrońca, nie? No to możemy na Kiwiora grać na te, na główki.
Ej, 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 wow, dobra, to było słabe podanie. Myślałem, że było troszkę lepsze. Uuu, dobrze, pięknie. I teraz ciach, Moder, dobra, tutaj, boom. Boom, ścikalafon, ciach. O nie, pad mi się rozładował znowu, no kurde. Nie rozładowywuj się, panie, panie padzie. W sensie mam podłączony, ale się, wiecie, rozłącza. Jak gram mecz, przecież to jest wszystko przeciwko mnie. Wszystko chce, żebym przegrał, nawet mój własny pad. Śmierdziel. Jeden. No i... O! Moder jest! Moder! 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 Jest! Mamy jeden do zera, ale podan... Ej, czy to nie Kuba Kiwior podawał przypadkiem? Proszę mi to szybko pokazać. Nie, no kurde, Moder jak z Anglią swego czasu w prawdziwym życiu. Zobaczmy. Nie pierdol. Jest! Mamy to! <laughs> Mamy challenge'a wykonanego. Kiwior asystował Moderowi. Łocia, łocia siet, łocia siet, niemożliwe, ty, normalnie, pa. Boom! Przez dwóch przeleciało. Moder jak se przyjął Lewa i Cole, nie wie co się dzieje, strzał z laczka. No i mamy to. I Trafford nie miał szans. No i Sigma, Sigma, ja pierdzielę, ty, cześć, normalnie jeden zero z Anglią wygrywamy na Wembley i wykonaliśmy sobie challenge łatwo tutaj pięknie. <laughs> Sikalafon, no normalnie mega, mega super. Pięk... Dobrze, Sliszu, dobrze, Sliszu. Właśnie po to go tam postawiłem, na tą obronę, żeby ładnie tam, kurczę, w sensie na obronę. No po to ogólnie go wystawiłem, żeby zbierał te piłki, a teraz Kiwior, Kiwior leci znowu, znowu on, znowu czy będzie znowu asysta kolejna? Nie będzie niestety, ale Kiwior naprawdę aktywny w ataku jest i to mi się podoba. Widać, że chce tutaj pomóc i bardzo dobrze, bo mamy trzech obrońców, plus on jeszcze się wraca później. Dobra, mamy tutaj faul oczywiście na Moderze. Nie no. A miałem Zielińskiego wystawić, szczerze. Ale patrzę, no Moder ma dobrą formę, to go wystawię i faktycznie widać, widać to, że ma tą dobrą formę. Nie wiem, ci Anglicy są jacyś, kurde, za bardzo pobudzeni, za bardzo chcą do tej piłki dobiegać. O, Kiwior, świetnie. Nie no, Kiwior, Kiwior i Moder na razie, no widać, że właśnie ten asystował, ten strzelał. Top y, man of the match, biją się o, o man of the matcha. Myślę, że Kiwior na razie lepiej mimo wszystko sobie radzi, bo i w obronie, i w ataku świetnie. A drugi myślę, że Slisz. Burn, pal się, pal się, burn, wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi, wiecie o co biega, dobrze, Benz, z trójeczką, nie wiem kto to był z trójeczką.
Chyba nie Bednarek, Walukiewicz, Walukiewicz, oczywiście, że to Walukiewicz. A teraz Ameyo ominął, widziałeś to? Kto to tak fauluje mi? E, <laughs> czy, co to? To brzmiało jak jakiś wstęp do piosenki dla dzieci. Kto tu tak fauluje mi? E, nie wiem, to był chyba Guay, z tego co widzę. Tak, ale mi sfaulował, kurde, Amejołka, mojego kochanego, pięknego, czarnego. Co? No tak, dokładnie. Ojej, oj, no nie mam tutaj co zrobić. Ej, no wyjdziesz mi stąd. Dobra, robię tutaj cię, o, normalnie, boom, i do Amejoła, jeszcze ci piła. I wow! <laughs> Co to było? Ja nie chciałem strzelać nawet, okej. Ale to ciekawe, bo to wygląda, ten strzał wygląda trochę jak podanie. Nie, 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 o, do, oj, nie, dobrze. Kiwior, wypier... Nie, nie, nie. O, <laughs> fajnie, dzięki, że żaden z was nie chciał do, do tej piłki dojść. Bardzo to szanuję. Wygrywamy na razie jeden do zera po bramce Modera w dwudziestej pierwszej minucie meczu. Mhm, to się bardzo szanuje, moim zdaniem. No mecz nudny, ale w sumie to nie, no nie wiem, mi się fajnie gra, mi się ciekawie gra, mimo tego, że strzałów tutaj zbytnio nie ma, to naprawdę jest ciekawie. No i powiem tak, no, no jest mega dobrze. Dobra, ciachen, patrz, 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 patrz na to, zobacz Ameyo co robi, jakaś tutaj ruletka, jakieś tutaj różne rzeczy, Piątek nie trafia w bramkę z główki, ale o, Ameyo to, no Ameyo to trzeci, trzeci, w sensie czwarty, dobry zawodnik. No widać, widzieliście, widać było po y, dotknięciach piłki, że Moder miał najwięcej, drugi był Slisz, a trzeci Ameyo. Widać, że oni są najbardziej aktywni faktycznie. I to mi się podoba, to mi się podoba, tylko że teraz, zobacz, kasacja, kastracja. Kastracja na Anglikach, to, się, to mi się podoba. Ajajaj. Faul, dobra, czy on będzie podawał? Oj, będzie podawał. Ajajajajaj! Marcus Rashford! Co on tutaj robi? W ogóle, że go powołali. Ale zobacz, o kurde, dobry jest, dobry jest, tak się... Nie ma dużo w masy mięśniowej, to widać po nim i jest bardzo szybki. Jest bardzo zwinny przez to. I ładnie mi się tam urywało, ale na szczęście do bramki nie trafił. A teraz w Barcelonce nie pogrywa, bo nie jest zarejestrowany. <laughs> Dobra, teraz zmiany. Mamy piłkę. Dobra, Karol Świder... A nie, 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 nie. Benedyczak oczywiście na atak. No, Piątek tutaj zrobił tyle co nic. Zielu se... No i teraz kurczę, nie wiem, dobra, nie zmieniamy tego. Yy, myślę, że... Kurde, Bogusz se wejdzie tutaj. Tutaj se wejdzie Sepek. Albo nie, wejdzie sobie Kacper. O, ciachen, machen. Zróbmy takie ustawienko na dwóch A M F-ów. No i Gąsiorowski wejdzie zamiast Piątkowskiego jeszcze. Oj, za kogo ja go zmieniłem? Aha, to super. Tak, tu Gąsiorowski i ostatnia zmiana. Dobra, dajmy tego zielaka, zielka, ale zamiast Moder, no zamiast Modera. Tego, że Moder najlepszy zawodnik, to niech sobie odpocznie już. Zielu raczej aż taki słaby nie jest, że będzie to jakaś wielka strata. Ale teraz Bogusz rozpędza się, zobacz, do środka pola wchodzi. Bum, podanko tutaj świetnie! Do Bogusza znowu! Bogusz, Bogusz, Bogusz! No strzelaj!
Nie, no kurde, kurde, że Bogusz wtedy nie trafił. A taka okazja, dobra, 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 spokojna twoja rozczochrana, gdzie lecisz, gdzie lecisz? Kurde, śmierdzielu jeden, o, o, dobra, dobra, sorry, sorry, a! O, Gąsiorowski, a, nie, nie, Gąsiorowski, nie, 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 nie sabotuj mnie, proszę cię, o Boże, o Boże, zaraz y, trzasnę coś se, a. Kurde, słupek, później do Gąsiorka trafiło, gdyby nie Gąsiorek to, no gol by był na sto procent, ale później jeszcze zjebał, kurde, podał do przeciwnika, a, w ogóle szkoda szczępić ryja. O, dobra, koniec, ja pierdzielę, wie, wiecie, nie, że tam był Kane, trafił w słupek, później trafiło do Gąsiorowskiego, jakby nie Gąsiorowski, no to by trafiło do przeciwnika i by miał na pustą bramkę. <laughs> Dobra, Gąsiorowski tym razem nie zasabotował. No jednak sabotażysta jeden. A jednak nie, jednak nie, dobra, żartowałem, Slisz. Nie, nie, nie mogę mu podać już, <laughs> ale kurde, zrąbałem. Szybciej to zrobił, mógłbym podać do Benedyczaka. Było ładnie, pięknie, ale tego nie zrobiłem. Hmm, jak to? Tu, tu, tu! <laughs> Dobrze, dobrze. Dawaj, Zielu, Zielu, lecisz! No nie, no. Ale mamy dalej jeden do zera, no kurde, dotrzymać tą przewagę. Tyle, oj nie, niecelna. Aha, spalony Rashfordzik na... Ym, tak, na ogniu. Upieczony. Zjedzony. W marynacie zrobiony. Dobra, <laughs> lecimy tam, co jak pierdolę. Biegnij, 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 karbownik, świetnie. I teraz BUM! Ha! Oszukanie. Tak, tak, taki trik, oszukanie. I Benedyczok, Benedyczok, Bene, Ben, Benek, Benek, aha, okej, okej, dobra, pad mi się rozłączył znowu. O, Slisz, nie, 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 nie poślizguj się. O, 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 wow, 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 spokojnie, ale w niego wjechałem. No ta, tylko że teraz uwaga. Dobra, karbownik, biegnij do niego, biegnij. Nie ma opcji. Nie! Jak mi wjebał śmieć jeden Kejnowski. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jak on to zrobił w ogóle? Jak on takiego gola strzelił? No i dupa, no i dupa. Grabara nie pokrył słupka. Debil. No i tyle było wstrzymania te piętnaście minut jeden do zera. No i teraz, żeby mi nie strzelili jeszcze tego drugiego gola. No powiem, że troszkę morale mi <laughs> do dołu poleciały. Najgorsze jest te kręcenie kołem, bo wiecie tam, jakbym przegrał, to już trudno. Tam te baraże nie są takie złe. Tylko jak będę kręcił kołem. Nie! Grabara! <laughs> Dobrze, Grabara mnie broni jeszcze.
Dobrze, Bogusz, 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 świetnie! I teraz Zielek i Bogusz, leci, leci Bogusz, Bogusz, leci Bogusz, Bogu, Bogu, Bogi, Bogi, Bogusz. I teraz, i teraz. Uwaga. No nie! <laughs> Dobra, dwie minuty, dwie minuty wytrzymać. Dwie minuty, dwie minuty, dobra, dobra, już nie chcę wygrywać, nie chcę wygrywać, tylko proszę, nie, nie, nie strzelaj. Dobra, haha, sami się zjebali. O, sami się rozjebali, nie wiem, po co mu podało do tego bramkarza, ale mamy jeden do jednego, dobra, nie kręcimy kołem żadnym. Ale w sumie z Anglią jeden do jednego, fajny wynik. Szkoda, że nam strzeli w tej osiemdziesiątej trzeciej, ale no takie życie. Ale dobra, mamy, widzicie, remis i wygrana i remis, wygrana u siebie i remis na Wembley, to jest naprawdę dobre wyniki. W prawdziwym życiu bym to przyjął z otwartymi rękami. Rumunia tylko jeden zero z San Marino. San Marino tylko czternaście... Rumunia więcej bramek straciła od San Marino. <laughs> To jest ciekawe. Ale mamy dziewięć... No, czyli musimy... No jeżeli będziemy wszystko wygrywać do końca, możemy jeden remis jeszcze mieć, bo wygraliśmy z Anglią, także będziemy mieli lepszy i mamy lepszy goal difference i wszystko. Czyli jeden remis i jedna wygrana musi być, a najlepiej jakby były dwie wygrane, wiadomo. E, gramy jeszcze sobie z Montenegro dzisiaj. No nie, i Walukiewicz ma kontuzję, serio. Czy oni mają jakichś fajnych piłkarzy? Kurde, ja nie znam, chyba nie znam żadnego piłkarza z Czarnogóry. No nie znam, ty. No, tak patrzę, patrzę i... Ten Jovetic na ataku chyba coś tam... Marusić, o, Marusić ja znam. On grał chyba w Lazio. <laughs> Dobra, kręcimy kołem. Oczywiście challenge'u. Zobaczymy, jaki challenge'ik tutaj dostaniemy ciekawy. Strz- o kurde! Strzel gola z pola karnego. Chodzi o to, wiecie, że muszę po prostu wejść w pole karne i strzelić gola z, normal- z normalnej akcji. Ja pierdzielę, tylko teraz gola strzelić w ogóle. Ale dobra, lecimy na tą Czarnogórę, gramy u siebie, więc mam nadzieję, że tym razem nie przegramy. Mam nadzieję taką, proszę. Papara, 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 papara. Hej, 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 czarno, cza, cza, Czarnogóra rozwalana dzisiaj jest. Jest, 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 jest. Rozwalana jest, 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 jest. Polska już leci z atakiem. Lecimy tutaj. Hej, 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 hej. Karny! <laughs> Haha! To też się liczy jako gol z pola karnego, jakby co. Więc już prawdopodobnie będziemy mieli to. Widzicie, pierwsza akcja. Ja już to widziałem normalnie, jak tutaj wszystko lata, jak tu wszystko się układa, jak to wszystko pięknie się ze sobą składa. No i tutaj faul na Boguszu w polu karnym mamy karnego i Bogusz będzie go wykonywał? No okej, no to Bogusz będzie go wykonywał. Jeżeli jest najlepszym wykonywaczem karnych, no to czemu miałby nie wykonywać tego rzutu karnego? Boom! I gola mamy! Słaby rzut karny, ale mamy challenge wykonany, mamy też gola, więc super! Bogusz gola strzela. Majecki pokazuje, żebyście zostawili łapkę w górę dla tego gola. Bardzo się cieszę, Majecki, że tak wspierasz mnie. No w sumie dzięki mnie on gra, tak? Dobra, Bogusz strzela gola i mamy w drugiej minucie już jeden do zera. Szybka, szybka akcja, szybka akcja, reakcja i... Dobra.
Ty, no patrz jak ja ich robię, moder! Aj! Dobra, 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 jest do ogrania, jest do ogrania ta Czarnogóra. Średnio sobie radzą ogólnie. Tak obstawiam przynajmniej. Świetnie, świetnie do Jóźwiaka, Jóźwiak, Jóźwiak! Aj, aj, ale słaby strzał. Dobrze, ale tutaj zobacz, zobacz na to, Pęc! Bogusz! No kurwa, Kamyk, co ty robisz? Dobra, ale mamy dalej piłkę. Ty no, mamy cały czas piłkę praktycznie. To jest powalone, dobra, ciach, tutaj szybkie podanko, tutaj bum, szybkie podanko, tutaj szybkie podanko, tam szybkie podanko, tutaj szybkie podanko, bum, stakalakafon, stakalakafon i strzał i gol! Nie ma! Aj, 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 ale Bogusz znowu tutaj aktywny, widać, nie no, takie akcje tutaj robimy, że nikt by się takich akcji po Polsce nie spodziewał, a jednak. Pięknie, pięknie, naprawdę, bum! Nie no, to chyba gola by nie było nawet, jakby tego nie obronił, ale nie wiem. Dobra, teraz Jóźwiak. Nie no, ej, Jóźwiak, tak szczerze, ma taką idealną budowę właśnie do driblingu. Taki zaj- tak zajebiście się nim drybluje, on jest taki mega szybki. Okej, mamy to jeszcze... No kurde, wow, co to był za strzał? <laughs> Ja w ogóle przez przypadek to strzeliłem, znowu mi nie zadziałał fake shot, ale okej, fajny strzał to by był. No, wybij tą piłkę, wybij, nie masz co zrobić, nie masz co zrobić, panie kolego, nie masz co zrobić, mówiłem, że nie masz co zrobić, to czemu robisz to, czego nie powinieneś robić? Bogusz, Bogusz, bierz tą piłkę, strzał! No i znowu mi się pad rozładował, no! W sensie odłączył mi się, no nie rozładował, ta ładowarka jest zjebana i przez to nie mogłem naładować dobrze strzału, ale Bednarek na szczęście tutaj ma wszystko pod kontrolą. Haha, ale no kurde, zrobiony w konika, o, o trafiło to do... Bo, do, bo... No kurwa, czemu zawsze jak strzelam, to mi się pad rozładowuje, ten, yy, ładowarka mi się odłącza. Cały czas mówię, że pad się rozładowywuje, bo jest ten dźwięk taki. Ble. Nie naładowałem pada i dlatego, i muszę teraz nagrywać z tym padem walonym. No, zwalek, <laughs> padem zwalony. Pad zwalony, kurde, nie, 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 nie. <laughs> To już jest przesada. Zawsze robię jakąś, wiecie, pozę jak strzelam, w sensie no, tak się napinam. Napinam się! <laughs> Tak strzelam gola. O, o dobrze, Majecki, pięknie, piękna obrona nogą. No i koniec pierwszej połowy, jeden do zera. No po tej akcji e, było bardzo dużo naszych akcji, ogólnie dominujemy e, Czarnogórę i to mocno. Tylko że no coś nie idzie z tym strzelaniem, może jakby mi się pad nie rozłączał, to może byśmy to już wygrywali tak z trzy do zera co najmniej, bo Bogusz miał już dwie okazje, które mogły się skoczyć bramką. O! Jak przeleciało obok Majeckiego, to mówię, ja pierdzielę, już jest gol, ale nie trafił na szczęście. Dobra, o ile, ale okazja, patrz teraz. Patrz na to, patrz, patrz, patrz. No, jak ty, nie! Ja pierdzielę. Kurwa. Wyjdź mi stąd. Dobra, Bednarek. O nie, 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 tak to się, tak to nie...
Wyjdź! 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 Dobra, wy, wyszedł, na szczęście, ja pierdzielę. Co tu się stało, dobra. Robimy atak. Benedyczok, dobra. Benz, Jóźwiak, ale się rozpędził. I teraz boom! To Benedyczopka! Aj, no nie, no ta piłka nie trafia do nas, no. O, chociaż teraz Bogusz właśnie się szykuje do tego, żeby tutaj coś podać, żeby coś zrobić. Kamiński już ma piłkę, tutaj omija, omija zawodnika Czarnogórskiego. Nie! No nie, no nie, no weź, wybij go! <laughs> Majecki broni. Dobra, Jóźwiak, dawaj, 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 szybki jesteś, weź go tutaj, zgub szybciutko w pościgu. Gonią, goni go policja, wyobraź sobie, że goni cię policja, że chcą cię władować do paki na dziesięć lat więzienia. Ucieknij, ucieknij, dawaj, dawaj, dobrze, Jóźwiak, widzicie, dobrze, że sobie to wyobraził, bo bez tego, bez tego ani rusz. I teraz Kownacki, wow, ale strzał, ale gola nie ma, wow, ale tutaj była akcja, widzicie, wszystko było... Wystarczy użyć swojej wyobraźni, goni cię policja i widzisz, Jóźwiak od razu tak pędzi szybciutko, bęc, tu ciach, trzy podanka i zobacz, już akcja. Kownacki prawie gola strzelił, ale tutaj broni bramkarz, zrobimy zmiany. E, dobra, wejdzie sobie Piątek. A gdzie jest Świderski? Ja jestem ślepy, czy nie ma? Nie, no nie ma Świderskiego, chyba go gdzieś zapodziałem. Tutaj Zalewski, tutaj M A O. E, Sebek Szymański, albo nie, może, nie, bo Urbańską swoją formę, także nie wejdzie. I jeszcze Kuba Piotrowski zamiast Modera. Dobra, i robimy wrzutkę, bo fajnie się ustawili do wrzutki. O właśnie, prawie. Nie ma takiego bicia tutaj. Zalewski to ma wszystko pod kontrolą. Pod kontrolą, pod kontrolą, pod kontrolą, pod kontrolą! Benedyczak i gol dwa zero, ale akcjonen, Sikalafonen, Benedyczopken, tak. Pięknie, pięknie, po prostu Sigma, czy coś, nie wiem. Dobra, Benedyczak, o, przytulas od Szymańskiego, tak, wszyscy się przytulamy, hej, hej, wygra, wygrywamy dwa do zera, Benedyczak znowu gola strzela, znowu nas pięknie tutaj, no możemy powiedzieć, że nie ratuje, no ale ładnie to rozegrali, Szymański asysta, boom! Nie no, ładnie, ładnie, ładna akcja, naprawdę tutaj, no po prostu dużo podań, tak, tiki taka, dobrze się gra na bota podaniami. Ogólnie wydaje mi się, że na, jeżeli grasz z kimś, przeciwko komuś, przeciwko prawdziwemu człowiekowi, lepiej jest się kiwać, ale przeciwko botowi faktycznie lepiej podawać. Bo bot często przewiduje, jak chcesz yy, iść, a jak podawać już mniej. O! Kurwa. Serio? Siaty mi założył, śmierdziel jeden czarnogórski. Aj, no i tyle było z cieszenia się tak, z taką ładną brameczką. <laughs> Musiał mi wpierdzielić, śmierdziel jeden. Nic nie zrobili w całym meczu. Musiałem, ja dopiero jak strzeliłem gola, to dopiero <laughs> dopiero mi strzelili, kurde. Dobra, mamy Szymański. Szymański ma piłkę, dobra, leci, ależ akcja, ależ akcja tutaj, boom! I strzał! No Benedyczak, ty debilu, kurde! Ja pierdzielę, gdzie ty stoisz?
Hej! Pocałował... <laughs> Pocałowali się, what the shit. To jest jakieś niewiarygodne. Piątula! Wow, ale bomba! <laughs> Bomba w okno, tylko że nie, bo nie w okno, ale tam się pocałowali, nie wiem. Urban... Nie, to kto tam? Kto tam? Nie wiem, kto to był. Ale pocałowali się. E no, ale zobacz, jaka bomba, jo, kurde, to przecież by od poprzeczki się odbiło i prosto do bramki. Dobra, Amejo, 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 bieg, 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 bieg. Gaz, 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 I wanna step on a gas. I Piotula! Nie zdążył. Pięknie. Piotrowski, świetnie. Pio, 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 Piotrowski. Weź, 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 bierz to, bierz! No wypchnęli, wypchnęli cię, kurde, na dziesięć metrów. Co ty, piątek śniadania nie jadłeś? Nie wiem, kurde, wyp... no normalnie go dotknął, wypchnął go na dziesięć metrów, kilometrów, pięćset mil. Yy, tak, no, tak, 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 wyjdź, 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 wyjdź. Wyjdź, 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 wyjdź! Nie, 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 tak nie robimy, tak się nie bawimy, tak nie gramy. Proszę stąd iść, Majewski to obronił i do widzenia. Proszę mi takich akcji już nie robić, mieliście swoją szansę, teraz już nie macie szans. Proszę, proszę wywalać, ok? No, mam nadzieję, mam nadzieję, że się rozumiemy, oczywiście i wszystko między nami jest dobrze, no, no. <laughs> Wow, jakie podanko, co jest? Takie z dupy w sumie. Dobra, chyba dwa do jednego będzie. Ty, dwa do jednego to jest najczęstszy, najczęstszy wynik w tej karierze. Cały czas jest dwa do jednego praktycznie. <laughs> O, jeszcze nasza akcja ostatnia, nie wiem, czy jeszcze da nam zrobić w ogóle akcję. Znaczy w to wątpię, ale może. Czekajcie, zobaczmy. Tak, jeszcze chyba na... Bra! Dobra, wygrywamy chyba. Chyba wygrywamy to. Bo się cieszą Polaczki, przedszkolaczki. Szkoda, szkoda, że nie udało nam się tej trzeciej bramki strzelić, bo było, było dużo okazji. Tak, wygrywamy. Wygrywamy eliminację. Wygrywamy! Po prostu. Po prostu to powiedz. Polska wygrywa eliminację do Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem, w sensie grupę swoją eliminacyjną. I lecimy po prostu na Euro. Po prostu Polska, widzicie jak fajnie lecą dosłownie. Polska na Euro awansuje. Eliminację do Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem Winners Poland. Przy, prześcignęliśmy Anglię. Anglia chyba przegrała albo zremisowała. Proszę bardzo. O, no i zdjęcie. Proszę bardzo. Tak to, taka, taka właśnie jest ekipa, która awansowała na Euro. To są właśnie oni. No i co? Klaszczemy, nie? Klaszczemy. Wygraliśmy, wygraliśmy. Jeszcze oczywiście następny odcinek będzie... Będzie. O kurde, cztery do zero od Rumunii zostali w pierdol. Ty, Rumunia prawie ich przeskakuje, ale my wygrywamy. Dla nas to jest najważniejsze. Kręcimy też kołem! Jest! Kręcimy kołem oczywiście upgrade'ów, fajnie. Challenge spełniony dwa razy, można nawet powiedzieć. Wygraliśmy, także kręcimy kołem. No i Gąsiorowski dostaje upgrade'a. Wow, fajnie, fajnie. To będzie osiemdziesiąt overalla. Także fajnie nam wyrósł na dobrego obrońcę. Widzicie, opłacało się go faktycznie. Może teraz nie będzie nas sabotował, jak będzie miał osiemdziesiąt overalla, a nie siedemdziesiąt siedem. No i drugim piłkarzem, który dostanie upgrade'a, będzie Przyborek?
Tak, fajnie, wow. Przyborek ma... Już nie pamiętam, ile ma Przyborek. Przyborek ma sześćdziesiąt osiem, więc, więc będzie miał siedemdziesiąt trzy. siedemdziesiąt trzy, czyli tyle samo co Kobacki będzie miał, wow. I Kownacki, i Jóźwiak. <laughs> Także może Przyborka powołam na Euro, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze jeden, jeszcze jeden odcinek, więc może się wszystko zmienić. E, w następnym odcinku gramy oczywiście ostatni mecz z Kazachstanem w eliminacjach oraz jeszcze przed meczem z Kazachstanem zagramy sobie jakiś towarzyski meczyk, plus będą oczywiście już, będzie losowanie do Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem, no bo nie musimy grać w baraży. Aha, no i jeszcze zagramy oczywiście dwa, to będzie jeszcze jeden mecz przed Euro. Będziemy grali dwa towarzyskie, żeby sprawdzić sobie składzik przed Euro. Wiadomo, no bo nie gramy tych baraży, więc możemy sobie na to pozwolić. No i co, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Eee, miłego dzionka wam życzę i no.